Siemano widzowie, to ja Igorex i ty. Jest to pierwszy odcinek z tutaj nowej serii, z tutaj nowej gierki na kanale. Mowa tu o grze Ratchet and Clank dwa Going Commando na PlayStation Vita. Oczywiście zanim prze- przejdziemy do odcinka, to y, oczywiście opowiem trochę o tej grze. Jest to, jest to gra akcji z elementami platformówki. Odcinek z tej gry na P S Vicie, to zróbmy tak, osiem łapek w górę i będzie kolejny odcinek. I tak zrobię kolejny odcinek, ale chcę zobaczyć wasze zaangażowanie. Więc to jest nasz Ratchet, czyli tutaj Lombax, ze swoim oczywiście Clankiem, tutaj robocikiem Clankiem. Mamy duży arsenał broni. Na razie tutaj y, Heavy Lancer, Chopper, więc dobra, przejdźmy sobie tutaj tak. Idziemy tutaj, idziemy tutaj sobie tutaj y, do tego. Mm, oczywiście tutaj są te potworki, atakujemy sobie je takim kluczykiem. Dobra. Więc myślę, że odcinek wam się spodoba. Odcinek myślę, że nie będzie za długi, ani za krótki. Na pewno nie będzie trwał z dwadzieścia minut, gdzieś tak może na, maksymalnie piętnaście. Okej, to jest akurat fajna broń. Tak się odbija tutaj od tych różnych stworków. No jest to stara gra, ale grafika na P S Vita jest z P S trzy, więc tutaj ładna graficzka nawet jak na grę z dwa tysiące trzeciego roku. O kurczaki. Dobra. Pokonaliśmy go. Idziemy tutaj sobie dalej. Co my tutaj mamy? Okej. Zbieramy śrubki, które nam, y, śrubki służą do kupowania, to jest taka waluta w tej grze, za którą możemy kupić między innymi jakieś ulepszenia do broni, amunicję lub jakieś nowe bronie. Okej. Gra jest y, niestety tylko w języku angielskim, y, bo na początku tylko była w języku angielskim, więc y, no tylko jest w angiel-, po angielsku. Y, też niektóre rzeczy będę tłumaczył, bo no, trochę znam angielski właśnie, y, więc, y, no, więc rozumiem niektóre słówka. Jak niektóre jakieś będę znał, to wam będę mówił, co tam piszę, więc no. Dobra, tutaj idą jacyś, tutaj chcą nas atakować, ale my tutaj nie pozwolimy na to, żeby nas zaatakowali. Zbieramy sobie śrubki tutaj. O kurcze, ależ nas by prawie wywalił. Ajajaj. No musimy uważać. Nie jest bezpiecznie. Oczywiście kolejny pokonany. O. Co, już go nie ma? Nie ma go. Dobra.
Oczywiście też ogólnie najnowsza część tej gry jest na P S pięć, Rift Apart. Polecam, grałem, naprawdę świetna platformówka, ekskluzyw na P S pięć. O kurczę, ale mam cela. Dobra. No i dobra, idziemy dalej. To też możemy rozwalać tutaj. Fajna platformówka, polecam. Tutaj dla fanek, dla fanów platf-, platformówek. Okej, dobra. Tutaj coś, dobra. Okej. O nie, dobra, musimy uważać. Tutaj nie wolno. Oczywiście w tej grze jest fabuła. Dobra. Nostalgiczna gra. Weźmiemy sobie... A niech będzie Blitzgun. To jest dobra broń. To jest taka pompa. Kurczę, musimy naprawdę uważać, co jest grane. Okej. O nie. Pulse rifle. O, to jest takie... O, laserek. O kurczę. Dobra. A. Dobra, leży. Idziemy dalej. Okej. Zbieramy sobie te śrubki. O, tu możemy kupić ulepszenie. Tutaj mamy, em, o kurde, widzicie, za milion taka broń. No to będzie ciężko tutaj to zebrać, ale kupmy sobie te Bomb Glove. Zobaczmy, co to jest, widzowie. Dobra, e, mniejsza z tym, już jedną misję ukończyliśmy. E, o, Win Hover Break Race. E, te tutaj ogólnie... Czekajcie, to było chyba tutaj. Czekaj, nie wiem, czy my idziemy w tą stronę. Ale też w tej grze są minigierki. O, kurczę, no to nieźle. Więc ta e, minigierkę zagramy. Ło. Tu jest taka minigierka, tutaj widzicie. I tutaj to jest wyścig, więc zagramy. No więc postaramy się pierwsze miejsce dla was, widzowie. O, tutaj daje nam dopalacz. Musimy uważać. O kurczę. To, to jest coś w stylu Wipeouta. Nie wiem, czy kojarzycie, taka wyścigówka też była na P S Vicie w Wipeout. I właśnie mi to trochę przypomina, nie? Trochę tutaj właśnie jakbyśmy grali w Wipeouta w Ratchetie.
O kurczę, no nie jest tak łatwiutko, aj, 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 bo się zagapiłem tutaj. Zagramy sobie ten wyścig i potem idziemy dalej tutaj oczywiście. Chciałem wam pokazać tą minigierkę, bo ja już w nią grałem, ale kurde, zająłem to kiepskie miejsce, więc teraz musi być lepiej. Okej. Jeszcze go możemy wyprzedzić ich na spokojnie. Chociaż y, te trzecie miejsce by mnie ucieszyło, więc no mam nadzieję, że chociaż to przebędzie. Dobra. Kurczę, ominęliśmy to. W sensie, no nie udało mi się tego zebrać. Okrążenie z dwóch. Nie będzie, nie chce mi się tego drugi raz robić, w sensie, no wiecie, no tutaj to jest takie mini gierkę, chciałem wam tylko pokazać. Okej, jeszcze, jeszcze ja wierzę, że mogę je, mieć ta chociaż, nie wiem, trzecie miejsce to raczej wątpię, ale, ale kto wie. Trzynaste miejsce to co ja oczekuję trzeciego miejsca. Proszę. Dobra. Okej. Okej, dobra, dobra, wyprzedzamy, wyprzedzamy. Sayonara. O nie. Okej. O. O ja. No słabiutko nam idzie, no. Co mogę powiedzieć, no. Dobra, to była taka minigierka, chciałem wam pokazać. Wychodzimy z tego. Nie, że się poddaję i że wiecie, nie, ten, po prostu nie chcę, wiecie, tutaj, wiecie, chcę wam, chciałem tylko wam pokazać, bo to jest minigierka. Dobra, więc co, idziemy tutaj sobie. Oczywiście w tej grze są różne planety, więc jeszcze tu jedną misję musimy zrobić i przejdziemy do kolejnej planety. Okej, musimy tu iść. I tam coś już widzę. Coś chyba specjalnego jakieś. A nie, o. I tutaj slingshot. To jest takie, o właśnie coś. Fajne to jest. Slingshot, o. Możemy się przemieszczać tutaj dzięki temu, tak. Galinka, fajne, fajne. O, i możemy tu przyciągać takie różne te. No, gierka z dwa tysiące trzeciego roku, a naprawdę bardzo. Możemy w dół? Czekajcie. Nie, no nie możemy. Czekajcie.
Czekajcie. A nie, możemy, dobra. Okej, możemy. Ło. A, dobra. Okej. No, jeszcze tutaj trzeba. Nie, my tu byliśmy, dobra. Nie, no. Okej, dobra. No tu jeszcze nie byliśmy. O kurczę. To będzie koniec odcinka, bo i tak już szesnaście minut. O, ja nie mogę. To jest po prostu, nie wiem. <laughs> Dobra. Okej. Nie, dobra. Już myślałem, już myślałem. O nie, dobra. Okej, już, już naprawdę myślałem, że spadnę. Tam. Będę je atakował tym kluczem, bo ja i tak będę musiał zaraz zmieniać pewnie na tamtą broń. No tak. Jak widzicie. Okej, dobra. Na spokojnie, musimy się skupić. To jest do zrobienia. I znowu tutaj. Okej. Ło. Czekajcie, co jest grane. O! No, nie możemy coś? Ja nie mogę. O! Dobra, już. Sorry, że tak trochę nie ogarniałem, ale pierwsza taka podwodna misja akurat się trafiła. Okej. Continue point. Okej. Nie. Kurczaki. Tu. Nie.
A few moments later.
Dobra, widzowie, cięcie. W końcu mi się udało. Jestem tutaj. O kurczę. Muszę zmienić broń. O kurczę, no było trochę ciężko, chyba dwanaście razy, nie? Znowu padłem. M B K B K, ale dobra. Dobra. I teraz znowu. Już jesteśmy naprawdę tutaj w końcu tej misji. Więc tutaj wiecie.
Kontynuuję.
It works! My invention works! Huh? It's called the Therminator. It fires charged thermal pellets that can thaw an ice block or freeze a body of water. Gadgetron will pay me millions. Hey, I don't know how long you've been frozen, but I don't think Gadgetron's operated in this galaxy for years. Everyone buys Megacorp products these days.
Każdy kupuje Megacorp. Hehehe.
Yeah. Hey, maybe you'd like to buy it.
Buy Terminator, dobra, kupujemy.
Hey, maybe Megacorp is hiring.
Okej. O kurczę. Jesteśmy na jakimś lodzie. O, fajne. Dobra. Płyniemy dalej. Dobra. Teraz tak. Kurczaki. Ej, wiem, mam pomysł. Teraz trzeba tym. Jak to jest Terminator? Jak, gdzie jest ten Terminator? Mam pomysł, widzowie. Terminatorem trzeba to zamrozić. Okej. Dobra. Jesteśmy, widzowie. O, a tam? Co tutaj jest? O! Proszę, kolejny to. O, już tak naprawdę skończyliśmy misję, bo patrzcie. Nasze cele. Czekajcie. Co było? Aha, i win the Hour Break ten. Dobra, słuchajcie. To by było na tyle. Ja się żegnam. Dziękuję wam za obejrzenie do końca. Udało nam się zaliczyć misję. I co? Do następnego. Yy, widzimy się w następnym odcinku z Ratchet and Clank dwa. Mam nadzieję, że materiał wam się spodoba. No i nara, miłego dnia.